TVG-9 przy wpływie do zalewu Repczyce na rzece Nurzec zakwitły nenufary. One w tym roku pojawiły się tu po raz pierwszy. Nie wiem, czyżby woda była czyściejsza, czy może jak mówi się, że na gównie chleb się rodzi, to można dodać do tego, że na gównie kwitną nenufary. Nie wiem jak to jest, ale fajnie, że są.